Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Patryk. Dziś jestem u królików. I dzisiaj do nas przyjdzie bestia ze wschodu, jak to mówią. <laughs> Dwie różne rękawiczki. I tak. Nie wiem, czy będzie za ten. Nie będzie. O, czekajcie. O. Trochę. O, tylko będzie git chyba, co? Dzisiaj przyjdzie do nas silny mróz, minus 20. Ja już się boję, no ale kurde, musimy to przetrwać, także do tego przetrwania potrzebujemy słomy najważniejszej worku, nie? To jest najważniejsze, kurde, ta sobie siedzi, bo kurde wieje. Już będę im już im zasłonię i nie będę przychodził. Tutaj wlałem jej wody w to, bo te poidła mnie już tak wkurzają, że cały czas zamarzają. No. I ona se, kurde, tutaj, o, tak jak ona zrobiła na miniaturce w tamtym odcinku, że zrobiła sobie tak o i ona sobie leżała w tym, tak, samiczka. No, nie bój się. O, jest i Reksio. No. Ogólnie ten mróz ma być 3 dni, chyba taki duży. Chyba starczy. Tutaj. Słomy. Nie wiem, jak to będzie widać. Czy nie jest. O kurde. Będą króliki spać. One się tutaj kładą. Pięknie, zobacz. Patrz. Patrz się, kurde. O, nie bój się. Dobra. Pogłaskać się nie da. Co za królik. Się pogłaskać nie da, nie? Nie żałujmy, mam jeszcze dwa wory.
O kurde. No, tak o jest to. Pięknie, także. Szczególnie na ten mróz nie żałujmy. Pamiętajcie. Lepiej dać więcej niż kurde później za to kurde płacić, albo coś się kurde stanie. Tak będą mieli ciepło. Żadnej infekcji ani nic nie będzie. Dobra. O, tutaj sobie wsadzę. Do Wojtka. Czekajcie, coś mi kurde to... No, telefon mi spada na dół. Nie wiem, nie wiem. Dobra. Kurde, samica. Się kurde ratuj lepiej. Kurde, będzie nieciekawie, dobra. Sobie tutaj to wywalimy. Jest gdzieś około 15:40. Coś takiego. No i trzeba po jeszcze jeden iść. Wojtek, ty oszczędzaj na ogrzanie się. A nie, ty kurde. O, jest Wiktor. Co tam powiesz, Wiktor?
Co?
Co tam powiesz, Wiktor? Jak tam? Ten?
No, mówiłem. Wojtuś! Bardzo!
A Wojtek teraz zajada. Kurde, głupi jest i ten. I sobie nie zostawia na ogrzanie, kurde.
No, i tu jest!
<laughs>
Ja to nie widać!
Co?
Jezus Maria, co to nie widać?
Co?
O, jak gdzieś się sypało!
Ja nagrywałem odcinek o tym.
No, wiedziałem, wiedziałem.
Taka jakaś pocięta ta słoma. Może i jakie myszy siedzą. Kurde, kładź się, samica. Ludzie, to kurde. Sprzątania nie będzie na wieki. Tyle na ściele. Jeszcze, kurde, Wojtek. Kurde. Spiry. <laughs> Dobra. Wy macie, kurde, słomy jak nie wiem. Lubię tak nawalić dla królików. Podoba mi się tak, jak one sobie fajnie leżą. Czy kurde samica grzej. Koleżanko. Kurde, tylko żeby miały wystarczająco paszy.